Cześć, witam was w mojej nowej serii pod tytułem Let's Play Pokemon Fire Red. To zaczynamy. Tak, to jest pierwsza seria, którą nagrywam, więc mam nadzieję, że wybaczycie mi moje wszystkie błędy, ale nie przedłużając, zacznijmy już naszą przygodę. Cześć, miło Cię poznać. Witaj w świecie Pokémonów. Jestem Oak. Ludzie zwracają się do mnie profesor Pokémonów. Ten świat cały zamieszkiwany jest przez kreatury zwane Pokémon. Dla niektórych te to pieszczochy, <laughs> inni używają ich w walkach. A ja badam sekrety Pokémon. Ale najpierw powiedz mi coś o sobie. Powiedz mi, jesteś chłopcem czy dziewczynką? A nie widzisz, kurde, no. Pewnie, że chłopcem. No to jak ja mam na imię? No to może... Dobra, nazwę się P... U... A tak. T... I... N. Okej, dobra. Dobra. Tak, jestem pewien. Ja go nazwę tak, jak był w kreskówce, czyli po prostu Gary. No więc tak, też jestem pewien. Faktycznie, teraz pamiętam. Mam na imię Gary. W ogóle zapomnieć imienia własnego wnuka. No to jest już trochę dziwne. Tak, moja własna legenda się zaczyna. Mój świat snów czeka. O, komputer. Dobra, w każdej wersji prawie można sobie wziąć potiona z początku. I my sobie też właśnie weźmiemy. Dobra, schodzimy na dół. O, sorry, czekajcie, zabiorę tą myszkę. Dobra, i zaczynamy w Pallet Town, czyli Falabastii. O, Oak nas zaczepił. O, to sobie przyspieszymy. Tak, tak, mamy nie chodzić trawy. Jasne, pewnie. Dobra.
Dobra, i jak zwykle na początku mamy wybór między trzema Pokemonami starterami z danego regionu. Dobra, wiem. Dobra, więc bierzemy Bulbasaura. No, dość fajny Pokemon, ale mimo wszystko nie chcę teraz tego startera. Charmander. Tak, Charmander to mój wybór. Bardzo go lubię, Charizarda też uwielbiam. I przyda nam się po prostu. Ja po prostu najbardziej go lubię z tych wszystkich starterów. Tak. Jest. Dobra, to pomyślałem, że nazwę go imieniem mojego, no chyba można tak powiedzieć idola, bo oglądam jego każdy odcinek. Dobra, i małe. Gdzie to? A, tu. U. D. Dobra, U D. O, no właśnie to jest chamskie w tych grach, że oni zawsze biorą takiego startera, żeby mieć nad nim przewagę. O, i pierwsza walka z rywalem, z Garym. Dobra, Gary chce ze mną walczyć. I wziął Squirtla właśnie. Tak jak w kreskówce. Dobra. Dobra, tego nie będę czytać, bo przecież wiemy, jak się bawi. Dawaj. Dobra. Zwykłe walki z dzikimi Pokemonami to ja będę przyspieszać, ale z liderami, z rywalem raczej nie. I już mamy pierwszy exp. O, szósty level, pięknie. Judy ma już szósty level, lasy przypakował. Dobra, wspaniale, dostajemy pieniądze, jak wygrywamy. No bo ja taką mam wersję nie do końca spolszczoną, ale myślę, że da się grać. Dobra, o, pogadajmy z nim, o. O, ten po polsku w końcu mówi, no to... Może pójdźmy do mamy, ona nas powinna uleczyć. Putin, powinieneś trochę odpocząć. No i teraz nasze, no nie Pokemony, jeden Pokemon, na razie jednego, ale jest już w pełni zdrowia i... Dobra, czy ona da nam to, co myślę? Nie. Myślę, że da nam mapę, a to najwyraźniej potem nam da mapę. Dobra, to... Czemu jeszcze? Dobra, już możemy wychodzić. Road 1. Epicko, rozpoczyna się nasza przygoda na drogę.
Dał nam potion. Przyda się to 20 HP Pokémon. Daje, dobra, Ratta, pierwszy Pokémon, jakiego spotkaliśmy. Dobra, Judy. Użyj drapania. Jeszcze raz drapanie. I zakończ drapanie. I 24 expa. Idziemy dalej przed siebie. Dobra, jesteśmy już w pierwszym mieście. Nie musimy jeszcze uleczać. Ale do marketu sobie wejdziemy, bo tu musimy teraz coś odnieść Oakowi. Dobra. O, PJ. Kolejny Pokémon, jakiego spotykamy. PJ. Typ latający. No. Dość fajny Pokémon, zwłaszcza bardzo lubię jego ostatnią ewolucję. Ale nie będę go łapał. Aż miał tego Pokemona. O, Embera poznał Yuri, to dobry ruch. O, kolejny Pokemon nas atakuje Rattata. Już go wcześniej spotkaliśmy, ale zapomniałem powiedzieć typ. Dobra, typ normalny. Też jak... I dobra, pokażę wam, jak Ember wygląda. Już pewnie wiecie. O, fajnie, nie? I to jest cios dużo silniejszy, bo ciosy typów tak, ciosy są silniejsze, jeśli mają ten sam typ, co Pokémon, którego używa. Nasz Charmander, jak dobrze pewnie wiecie, ma typ ognisty, więc ogniste ataki będą bardzo silne, najlepsze w jego wykonaniu. Dobra, przekażmy tą jego rzecz. Dobra, dostarczyliśmy tę Oaks parcelę. O, tu Gary przychodzi ta menda społeczna. O, Pokédex nam da chyba. Wow. Dostaliśmy Pokédexy, super. O, Pokebale też. A on się tam chwalił, że my town mapy nie mamy, a wiem, jak ją zdobyć. Po prostu iść do jego siostry, a ona nam da. O, dostaliśmy mapę miast, super. To nam się przyda. Dobra, znowu nas mama uleczyła, to możemy iść dalej. Dobra, patrzcie, mapa miast. Wchodzimy. Uwaga. O, town map jest. O, patrzcie, tak to wygląda. Będziemy szli do Viridian z powrotem. I tam też jest sala. W salach będziemy, jak wiecie, zdobywać odznaki, ale ta sala jest zablokowana na razie i dopiero to będzie nasza ostatnia sala, jaką odwiedzimy. Więc... Dobra, jest PJ. Już go spotkaliśmy. No go tylko szybko rozwalimy sobie.
Expa już dostaję dużo. Znowu PJ. Te PJ chyba ktoś chce, żebym złapał PJ, ale ja już go nie będę łapać. Bo Charizard będzie moim potem Pokemonem latającym. No właśnie, fajnie. Wolałbym, żeby był smokiem, ale ma podtyp latający jednak tutaj potem, więc. Dobra. Dobra, siostra Joy nam Pokemony wyleczy. No i tak. To już będzie koniec tego odcinka. No mam nadzieję, że wam się podobał. Sorry za wszystkie, no, błędy, ale to mój pierwszy odcinek, więc byłem trochę zestresowany. I oczywiście komentujcie, subskrybujcie, łapki w górę i zapraszam was do obejrzenia następnego odcinka Let's Play Pokemon Fire Red. Dzięki.